Jestem ciekawy, kiedy
Kanał na YouTube.
kanoniasty wejdzie do gierki.
A kiedy Kadan wejdzie do gierki?
Właśnie kiedy Kadan
Nie zmienia to faktu, że nie piekło go nafidował. Znaczy nafidował, dał mu dwa fragi.
Jaki dwa
Chłopie, dałeś.
No tak, to prawda.
Dobra, wy się tutaj wywalcie, a ja was od razu rezuję, co nie? Dawaj, dawaj. Wstajemy, nie śpimy.
A few moments later.
No drugi raz się wywaliłeś.
Jeszcze raz.
No, limit
Miałeś zrezować, no.
No już się zrezowałem.
Ci mnie okłamałeś.
No nie mam stylu mocy Jezusa. Tak mi tylko raz.
Hello, darkness, my old friend.
Sage?
No jaki zawał!
Gdzie?
Drewno, tam był. No właśnie.
Tam chodzi za to.
Siemanko, z tej strony Bedoes 215.
On ćwiczy. Kurna ćwiczy. I ta postać jest tak rozwalona. Jak ty jesteś płaski z tyłu. Ej, nikt nie ma tak płaskiego tyłka jak on. Co jest?
Chłop ma kija w dupie.
Neon, are you not smurfing?
Are you not smurfing, bro? Oh my god.
That actually turns me on, daddy.
I'm gonna kiss you, daddy.
Gay!
Actually?
That's for you.
Why are you gay?
Obity mocno, ciul.
Ja już nie mogę, naprawdę.
Igor, widzę, że...
Idź sobie! No idź sobie!
Dobrze.
I don't like... Nie lubię chodzić z kimś. No! No kurwa!
Gra mi się zjebała. Laska.
Złego.
Ja pierdolę, co to jest za kobieta? Puściła piosenkę o pierogach. Co to jest?
Oj, oj, coś się dzieje chyba. Oj, coś się dzieje chyba.
No i chyba ta piosenka o pierogach go zabiła.
Tak! Kurwa! To dalej leci! To dalej leci! Naprawdę! Ona to puściła! Jeszcze 13 minut!
Maciek, pamiętasz, jak pan od WF-u był obok ciebie, a ty jęknąłeś? Jak od ciebie odszedł?
Tak.
Speszył się.
Mówię, że jestem creepem, no! Ale mi się nie trzeba bać, wam krzywdy nie zrobię.
Nie wcale.
Na razie.
No nie, Maciek, zacznijmy od tego, że ty chodzisz z bluzą Fortnite'a do szkoły.
Na razie!
Co ja mam ci pomyśleć?
Fortnite.
Leży u mnie w szafie i jest nieużywana od przynajmniej 2 lat, więc kurwa, do szkoły! Na święta w 2020 roku! Do tej pory w niej nie chodzę! Bo mi się zrobiła mała!
No to rok, nie dwa.
Ją miałeś,
Bo tylko się zrobiła mała, tak?
Rok.
Rodzice ją kupili, tak, się za mała!
Bo No i ty, tak to byś nosił.
Co to jest? Masz heala? Dzięki.
Już.
A.
A.
Zmisowałaś!
Łap to, kurwo!
Nie! Ojeju.
Jezus Maria.
<laughs> Jak się zesrałem.
Ej, Brimstone, oddasz Vandala, bo ja go zabijam?
Nie.
No kurwa, nie zesraj się.
<laughs> Co?
Jak lat się było w szkole.
Jezu, kto to?
Kurde. Ale tak, to ja.
Ale
Brawo!
Głodny nie jesteś sobą.
Sage,
Just I have don't shield.
Just believe yourself.
Hello, darkness, my old friend.
Wafel może ukraść tego smoka.
Może.
A, może. Nie wiem, czy mi się będzie chciało.
<laughs> Nie trafił smajtem.
Brawo, Wafel. On Q też nie trafił.
Nienawidzę jebanego tego smite'a, no.
No,
O, dobrze, czkawka.
S, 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 poćwiczcie, poćwiczcie, poćwiczcie.
SS.
Poćwiczcie.
<laughs> Wlazłem w grzyba, dobra.
Morgana.
W tym krzaku jest grzyb, w tym krzaku jest grzyb. No nie. Blisko było.
Patrz, może wejdzie w tego. Zginie, zginie, zginie.
Nie, nie, no nie, no jak ty zabijasz? Czemu ja zawsze biorę Spike'a? Ja nie chcę Spike'a, no. Bierz szarek, szarek. Zrobiłem questa, ło, zrobiłem
Ma spajka.
Pierdalam tego Spike'a.
From Narnia.
Yeah.
Nice.
I'm kidding, of course. I'm from Portugal.
Nice.
Yes. What the fuck was Stop saying that! Everybody says that. What the fuck? See, what the fuck is... Push, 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 push.
Way.
I was trying to go back.
Halal halal.
Keşke Jett alsaydım ben.
Sen mi?
He, aynen.
Ya kendimi şey zannediyorum. Önceki oyun oynadım ya. E falan atıyorum. Bombayı da alıyorum mesela.
Gdzie bizim Reyna raid şey.
Oh shit. Here we go again.
Ne?
Bizim Reyna ban yemiş de gruba gelsene, oradan konuş.
Tamam. Siz gelin ya, dur. Bekle.
O, cześć. O, przeskoczyłem, Ania.
Minus 100 sowa.
Minus 120.
No to fakt, co się stało?
No właśnie.
A właśnie widzę, że
Fast as fuck, boy!
Oj, 300 pingu.
Oj.
O.
To jest 100.
O, 500 pingu. Pokczam.
Dobra, szybki rotate.
Sowa ma minus 94, więc...
Ile?